Dodaj jajko do puszki z tuńczykiem. Gwarantuję, że takiego dania jeszcze nie jadłeś. Na samym początku przełóż zawartość puszki z jajkiem do miski. Weź jeszcze jedno jajko i dodaj je do miski. Jajka z tuńczykiem starannie wymieszaj do połączenia składników. Następnie pokrój pomidora na plastry. Przygotuj patelnię z masłem. Pokrojonego pomidora podsmaż na patelni, aż będzie miękki. Na czystą patelnię wylej mieszankę tuńczyka i jajek. Przykryj pokrywką i smaż kilka minut. Po tym czasie na powstały omlet włóż jeszcze plastry pomidora. Ponownie przykryj zawartość patelni pokrywką i smaż dwie minuty. Na samym końcu dodaj starty ser. Pozwól mu się rozpuścić. Gdy ser się roztopi, twój prosty i sycący omlet jest gotowy. Możesz go jeszcze dodatkowo przyprawić. Pokrój go na kawałki i ciesz się pysznym daniem. Tak przygotowany omlet rybny jest idealnym daniem na każdą porę.